Dzień dobry Państwu, Dominik Stachowiak, Telewizja Studencka Flesz. Dziś spotykamy się ponownie, tak jak w trakcie Mistrzostw Europy, w trochę plenerowej aurze. Dziś ze specjalnym gościem, trener Dawid Szulczek.
Dzień dobry, witam.
Panie trenerze, teraz aktualnie bez klubu, wcześniej Warta Poznań, Wigry Suwałki, ale zapytam może najpierw o taką ludzką stronę bardziej, jak panu minął urlop po tym wyczerpującym sezonie.
No, pierwsze tygodnie były trudne, spędzałem je w Poznaniu, nigdzie nie wyjeżdżaliśmy. Przede wszystkim moja głowa potrzebowała złapać chwilę oddechu, ale też wszystko sobie poukładać. No i też była chęć pomocy, żeby jakoś to wszystko funkcjonowało, bo wiemy, jak trudny okres to już było przed spadkiem, już wiadomo, że mówiło się o tym, że są jakieś drobne problemy, ale po spadku te problemy się spiętrzyły i no myślę, że tyle, na ile mogłem pomóc w tym, żeby to wszystko ruszyło, jeśli chodzi o treningi, to pomogłem. Potem już ostatnie dni czerwca przejął wszystko nowy trener, nowy dyrektor. No ale wszystko zmierza ku dobremu i Warta powinna rozpocząć rozgrywki zgodnie z planem w pierwszej lidze, także jak tylko rozpoczął się lipiec, skorzystałem z możliwości, że jestem aktualnie bez pracy i pojechałem na urlop. W międzyczasie jeszcze udało mi się spędzić kilka dni w Opalenicy, odwiedzić starych znajomych i tych trochę nowszych znajomych, ale pooglądać też treningi, porozmawiać z trenerami, z członkami sztabu, z piłkarzami, z dyrektorami sportowymi różnych klubów ekstraklasy, także na pewno fajny, cenny taki czas. I teraz wróciliśmy do Poznania, jeszcze przez najbliższe tygodnie, może miesiące będziemy mieszkać w Poznaniu, mamy mieszkanie, córka chodzi do przedszkola. Także zobaczymy, jak się potoczy sytuacja. W ostatnim czasie też w ramach urlopu miałem okazję komentować mecz finał Mistrzostw Europy. Ciekawe doświadczenie, zobaczymy, czy w przyszłości jeszcze takie okazje będą, żeby coś skomentować, ale no nie ma co ukrywać, że na pewno czuję się trenerem i chciałbym w rundzie jesiennej przejąć jakiś klub. Nie wiem, czy to będzie Ekstraklasa, czy pierwsza liga, ale po takim krótkim urlopie i tych kilku tygodniach wolnego myślę, że ta energia wróci w jeszcze większym stopniu i będę czekał na to, co wydarzy się na rynku.
Właśnie można powiedzieć, że ta droga z komentarzem sportowym w tym Hawkeye trochę podobnie jak trener Piotr Tworek też z Warty Poznań, tam jeszcze był Śląsk Wrocław w międzyczasie, ale do TVP.
No, było takie zapytanie Myślę, że ciekawa propozycja, zobaczyć też, jak to wygląda z innej strony. Jak na pierwszy raz miałem pozytywne odczucia, ale tak jak mówię, raczej będę skupiał się w dalszej przyszłości na pracy szkoleniowej i zobaczymy. No rzeczywiście ten Tworek, nie wiem, czy po Warcie, czy dopiero po Śląsku, ale też miał okazję bywać w telewizji. Myślę, że jest to w jakiś sposób dalej kontakt z piłką nożną, tylko z trochę innej strony.
Mówiliśmy o tym spadku z Ekstraklasy. No, wielokrotnie mówiliśmy, że Warta oszukiwała przeznaczenie przez ostatnie sezony, od kiedy do tej Ekstraklasy w zasadzie wróciła. Czy to jeszcze za trenera Piotra Tworka, czy już za pańskiej kadencji. Co się stało, że tym razem tego przeznaczenia nie udało się oszukać? Czy są już jakieś wnioski po tym czasie spędzonym poza klubem?
Oczywiście jest wiele wniosków. Pierwsze już były konstruowane jeszcze jak sezon trwał, kolejne tak na gorąco, później jeszcze to wszystko analizowałem już z taką chłodną głową. Dużo rzeczy się spiętrzyło. Na pewno nie pomogły nam w tym wszystkim urazy, chociażby Adama Zrelaka. Myślę, że to było ważne. Myślę, że też mieliśmy dosyć trudną sytuację w tym okienku letnim związaną z transferami. Uważam, że też dołożyłem do tego swoje 3 grosze. Sytuacja kadrowa wskazywała na to, że powinniśmy grać na czwórkę z tyłu, tak jak graliśmy chociażby z Pogonią Szczecin 4-1-4-1. Uważam, że trzeba było przy tym zostać i skoncentrować się po prostu na nowym sposobie grania, dopasowanym bardziej do tej obecnej kadry niż na tym, że mieliśmy jakieś niedoszłe transfery, więc no to były na pewno jakieś powody drobne, ale myślę, że ten uraz Zrelaka był kluczowy, bo tak naprawdę zabrakło nam jednego punktu w ostatecznym rozrachunku. Niekoniecznie w ogóle tego punktu musiało brakować, bo też wiemy, jak ta ostatnia kolejka się potoczyła. No ale fakt jest taki, że na tym podsumowaniu, jak zobaczyłem, ile minut rozegrał Zrelak, to było to na pewno ważne. No i niestety, no, tym razem nie udało się oszukać przeznaczenia, a wydawało się jeszcze na 3 kolejki przed końcem, że znowu się to powiedzie.
Jest coś w tym, że tej drużynie może brakowało właśnie przez kontuzję Zrelaka naturalnego lidera, takim jakim był wcześniej na przykład Łukasz Trałka, czy to jest zupełnie inna kwestia?
Na pewno brakowało nam takich postaci od razu od odejścia Trałki. Na pewno brakowało takich ludzi jak Robert Iwanow, jak Miłosz Szczepański. No i na pewno też brakowało Zrelaka. Często nie mieliśmy go w dwudziestce, no bo leczył uraz, więc nawet nie było go z nami bezpośrednio gdzieś tam na meczach wyjazdowych.
Na te mecze wyjazdowe, na które mógł, to jeździł z drużyną. Ale no fakt jest taki, że nie udało nam się wykreować ani zastąpić transferami tych ubytków ważnych postaci, bo Trałka, Iwanow, Zrelak to były zdecydowanie osoby, które ten wózek ciągnęły. No i niestety sezon skończył się tak, że mieliśmy tych punktów mniej niż wcześniej. Z perspektywy można spojrzeć, że tak było to tylko kilka, no ale te kilka punktów później decyduje o tym, czy jesteś na 8, 11, czy na miejscu spadkowym, bo prawda jest taka, że były to bodajże 4 punkty mniej niż 2 lata wcześniej, 8 punktów mniej niż rok wcześniej, więc te różnice nie były duże, ale okazały się one kluczowe.
Wielokrotnie też wskazywało się jako tego lidera zespołu Kajetana Szmyta w poprzednim sezonie ze względu na liczby, jak trener patrzy na rozwój Kajetana i dlaczego w zasadzie Kajetan nie odszedł za granicę, o czym się mówiło, tylko trafił do Lubina. Teraz no pechowa kontuzja, oczywiście życzymy też szybkiego powrotu do zdrowia Kajtkowi, ale co się stało, że ten zawodnik dalej jest w Polsce?
Kajtek zrobił ogromny progres od jesieni 2022 i też już Ekstraklasa go trochę poznała. Na pewno przeciwnicy nie traktowali go jako takiego młodego, tylko już też podchodzili do niego z większym respektem, szacunkiem, asekurowali bocznego obrońcę, który miał z nim sytuację w grze 1 na 1 i to na pewno sprawiało, że trudniej było się Kajtkowi pokazać, ale też cała drużyna funkcjonowała trochę gorzej, więc i Kajtkowi było trudniej. Jako drużyna wyglądaliśmy gorzej w ostatnich tygodniach. Indywidualnie też nie pomagało to zawodnikom. Myślę, że to był ważny czynnik tego, że Kajtek został w Polsce, że po prostu te ostatnie tygodnie i cała gra Warty nie wyglądała aż tak dobrze, a wiadomo, że wszyscy oczywiście patrzą na to, jak dany zawodnik gra w dłuższej przestrzeni, ale liczą się te ostatnie tygodnie, miesiące, wtedy, kiedy trzeba podejmować decyzję o transferze. Finalnie nie wiem, czy nie wyjdzie to na dobre, że jeszcze Kajtek okrzepnie w Ekstraklasie, w drużynie z większymi możliwościami, potencjałem i grającą w takiej drużynie, która gra bardziej taki ofensywny football, gdzie Kajtek będzie mógł pokazać swoje walory.
Jeśli chodzi o te ostatnie tygodnie, one trochę nam przebiegły też pod tym wizerunkiem pańskiej decyzji odnośnie opuszczenia Warty Poznań po zakończeniu sezonu, niezależnie od wyniku. Skąd ta decyzja się pojawiła? Czy to było liczenie na angaż w klubie z Ekstraklasy, z pierwszej ligi, czy były jakieś rozmowy prowadzone w tym czasie? No bo się spekulowało w mediach o Cracovii, o Piaście Gliwice i tak dalej.
Dość długo prowadziliśmy rozmowy z Wartą, ale nie potrafiliśmy znaleźć takiego wspólnego rozwiązania, które satysfakcjonowałoby zarówno mnie, jak i klub. Natomiast jeśli chodzi o te tematy pozostałe, to W tym wszystkim były spekulacje i plotki, bo ja tych rozmów z tymi klubami nie podejmowałem, żadnych poważnych. Oczywiście jak zdarzył się telefon, to porozmawiałem.
Właśnie, bo pojawiały się zarzuty, że jeździł pan w trakcie sezonu nawet negocjować jakiś kontrakt.
Byłem na spotkaniu w Poznaniu, do mnie przyjechał dyrektor sportowy, spotkaliśmy się na kawę wieczorem na 3 godziny. Nie doszło do żadnych negocjacji, rozmawialiśmy o piłce, chciał się ze mną poznać. Nie podróżowałem po Polsce, także to są rzeczy wyssane z palca. Skupiałem się na Warcie i tak naprawdę każdej osobie, która do mnie dzwoniła lub też przyjechała do Poznania, żeby spotkać się tutaj ze mną na miejscu. Przekazywałem informację, że do szczegółowych rozmów chciałbym usiąść dopiero jak Warta utrzyma się matematycznie, a że to utrzymanie się przeciągało, to praktycznie wszystkie opcje się pozamykały. Moim priorytetem do, można powiedzieć, pierwszych dni kwietnia było pozostanie w Warcie, natomiast nie umieliśmy znaleźć takiego rozwiązania, które byłyby dla nas satysfakcjonujące. I wydaje mi się, że potem Warta, jak już podjęła decyzję, że będzie tutaj pracować inny trener, no to też tak naprawdę ułatwiła mi pracę w ostatnich tygodniach, bo nie musiałem już uczestniczyć w rozmowach związanych z kontraktem czy z przedłużeniem umów zawodników, tylko mogłem się skoncentrować na pracy. I te mecze z Mielcem, Koroną czy z Widzewem, one były bardzo dobre. No ale niestety przytrafiły się też takie spotkania jak z Piastem czy z Puszczą, które nam nie wyszły. No a Legia i Jagiellonia to duża dysproporcja jakościowa. Można było coś w tych meczach urwać. Jeden punkt by dał utrzymanie, ale niestety nie udało się go zdobyć.
No zwłaszcza, że też Jagiellonia przecież grała Mistrzostwo Polski jeszcze do samego końca praktycznie i tak jest.
No a Legia o puchary, więc było trudno.
Jeśli chodzi o relacje z włodarzami klubu, no bo mówi pan, że przeciągały się te dyskusje, te rozmowy o potencjalnym pozostaniu w klubie. Jak wyglądały te relacje w ostatnich tygodniach i na przestrzeni całej pańskiej pracy w Poznaniu?
Często było dobrze. Wiadomo, że w piłce nożnej jest dużo emocji. Czasem było lepiej, czasem gorzej, ale myślę, że były one dobre i do samego końca, kiedy dyskutowaliśmy na temat przedłużenia przeze mnie umowy, były to takie rozmowy uczciwe, szczere. Ja po prostu chciałem, żeby Warta zrobiła duży krok do przodu i chciałem też mieć to zagwarantowane w swoim kontrakcie, bo miałem obawy, że przedłużając umowę i notując taki regres, jak miał miejsce między końcówką poprzedniego sezonu, a między rundą wiosenną poprzedniego sezonu, a tym, co się działo w kolejnych miesiącach, nie przyniosłoby to niczego dobrego ani Warcie, ani mnie. Ale same relacje też zależy z kim, bo były osoby, z którymi nie miałem częstego kontaktu, ale były takie osoby, z którymi miałem kontakt na co dzień, to one Uważam, że dobre. Wiadomo, że jak wyniki są trochę gorsze, to jest w klubie bardziej nerwowo. Natomiast my nigdy tak naprawdę nie złapaliśmy jakiejś złej serii. No, a w strefie spadkowej byliśmy przez ostatnie 20 minut sezonu, więc dopiero po sezonie myślę, że jest taka relacja, gdzie każdy no ma po prostu trudno, ale z każdą z tych osób miałem okazję rozmawiać, więc myślę, że po latach mimo wszystko będziemy te relacje mieli na takim dobrym poziomie i będziemy raczej wspominać te dobre chwile niż te złe.
Zastanawiam się, jaki wpływ na potencjalnie gorsze wyniki mogło mieć dojeżdżanie na mecze do Grodziska Wielkopolskiego przy trenowaniu w Poznaniu, no bo wiemy, że jednak ten temat stadionu, braku stadionu dla Warty w Poznaniu przystosowanego do gry w Ekstraklasie przewijał się wielokrotnie. No i czy pan, zawodnicy to jakoś odczuwali w negatywnym stopniu?
Jak podpisywałem kontrakt, to wiedziałem, że mecze są rozgrywane w Grodzisku i akceptowałem to i za każdym razem, kiedy ten temat był podnoszony w sztabie bądź wśród zawodników, to była mowa w taki sposób, że każdy z was, kiedy przychodził do Warty, może poza Kiełłem i Lisem, wiedział o tym, że mecze rozgrywane są w Grodzisku, dotyczyło to tak samo sztabu, więc absolutnie pilnowaliśmy tego, żeby wewnątrz nas nie było tracenie energii na to, że jesteśmy w Grodzisku. Raczej staraliśmy się traktować to jako drugi dom. Wiadomo, że wszyscy w klubie zmierzają do tego, żeby te mecze odbywały się w Poznaniu, ale robiliśmy wszystko, żeby nie miało to wpływu na sytuację w tabeli. Uważam, że nam się to udało i akurat ten czynnik nie był czynnikiem ważnym, ale na pewno jest to rzecz, która jest do zmiany i myślę, że w Poznaniu tych ludzi też będzie chodziło na mecze więcej, że będzie łatwiej też o grono sponsorów. No i tutaj trzymam kciuki za włodarzy, żeby im się udało to osiągnąć.
Wspomniał pan o Adrianie Lisie, tam też była w zeszłym sezonie trochę rotacja z Jędrzejem Grobelnym, raz grał jeden, raz drugi, raz jeden dłużej, potem trochę krócej. Dlaczego Adrian Lis tak często występował, kiedy widać było, że faktycznie Jędrzej Grobelny poczynił naprawdę duży postęp w poprzednim sezonie? Czy to nie było też trochę stawianie na Adriana ze względu na charakter, na to, jaką jest postacią też w szatni, no bo jednak z Wartą od trzeciej ligi, no to ikona klubu, można powiedzieć.
No jak przychodziłem do klubu, to ta różnica między naszymi bramkarzami była dość spora na korzyść Adriana, natomiast ona zaczęła się zmniejszać. Jędrek robił duże postępy. Jak wskoczył do bramki, to rzeczywiście miewał całkiem niezłe momenty. No ale potem po prostu wystawialiśmy golkipera, który był w lepszej dyspozycji i te okresy przygotowawcze w wykonaniu Adriana skłaniały nas do tej decyzji, że to on powinien bronić. Ale Jędrek cały czas pracował, no i wygrał rywalizację zimą na obozie w Turcji. Było to bardzo wyrównane, trudno nam było podjąć decyzję. Do samego końca dyskutowaliśmy o tym, że jeden i drugi wyglądają na naprawdę bardzo dobrze. No, ja zdecydowaliśmy się wtedy na Jędrka, ponieważ zawsze wcześniej Adrian wyglądał lepiej, dostawał szansę, a skoro mieliśmy teraz taki dylemat, to postawiliśmy na bramkarza, który jest młodszy. I niezależnie czy broniłby jeden czy drugi, to oni wyglądali tak dobrze, że nie dziwi mnie to, że Jędrek w tych pierwszych meczach nam pomagał i nie traciliśmy bramek i bronił dobrze.
Chociażby ten mecz z ŁKS-em, no fantastyczny mecz w jego wykonaniu.
Tak naprawdę pomagał i z Rakowem, i z Cracovią, i z Ruchem. I tych meczów było kilka. Do przerwy na kadrę utrzymywaliśmy Jędrka w bramce, bo wyglądał dobrze. Ale Adrian Lis wyglądał też dobrze i na obozie, i wyglądał dobrze później, bo kończył mu się kontrakt i starał się wrócić do bramki. I uważam, że pierwszy taki mocny sygnał Adrian wysłał w tej przerwie na kadrę przed meczami z Zagłębiem i Śląskiem i wtedy pokazał, że jeżeli będziemy musieli na niego postawić, to jest gotowy. No ale Jędrek nie robił jakichś takich spektakularnych błędów, nie zawalał spotkań, żebyśmy podjęli decyzję o posadzeniu go. Potem rzeczywiście miał trochę słabszy okres, a skoro Adrian wyglądał dobrze, to ta zmiana w bramce nastąpiła dopiero na te ostatnie kolejki.
Na samym początku już poruszyliśmy nieco temat Adama Zrelaka, jego przez większą część sezonu nie było. Marton Epel, Dario Wiesinger, więc zapytam o sąd bohaterów, bo chyba spodziewaliśmy się mimo wszystko pod Dario przynajmniej trochę więcej. On przyszedł na samym początku tego sezonu, jeszcze w okresie przygotowawczym tak naprawdę, a z kolei Marton Epel już w jego trakcie, no i wiedzieliśmy, że to jest trochę piłkarz do odbudowania, natomiast chyba nie dawali mimo wszystko tego, co dawał swoim profilem gry Adam Zrelak, zupełnie inne typy zawodników.
Dario Wiesinger był ściągany po to, żeby grać obok Adama Zrelaka. No, od samego początku, kiedy ten transfer był przeprowadzany, to mieliśmy rozpiskę w klubie, że będziemy grali 3-5-2 na dwóch napastników z ofensywnymi wahadłowymi, bo było to związane z tym, że klub nastawiał się na sprzedaż Kajtka Szmyta i w miejsce Kajtka, po sprzedaży Kajtka planowaliśmy ściągnąć jeszcze kolejnego napastnika i chcieliśmy trochę zrezygnować z takich klasycznych skrzydłowym kosztem tego 3-5-2, czyli coś takiego jak reprezentacja Polski za trenera Probierza. Natomiast no, nie sprzedaliśmy Kajtka, więc dla Dario Trochę to miejsce zaczęło uciekać, a że Adam Zrelak w lipcu już zaczął z nami trenować, to Dario też czuł taką presję i ciśnienie, że musi się pokazywać z lepszej strony. Te bramki nie wpadały i tak naprawdę skończyło się tylko na jednej. Przychodził do nas jako zawodnik, który mentalnie miał trudny okres, bo nie grał w poprzednich klubach. U nas niestety, ale te bramki również nie wpadały i jemu to nie pomagało, dlatego też potem było coraz trudniej. A Marton miał dość długi rozbrat z meczami mistrzowskimi, bo chyba kończył w kwietniu, maju, a do nas trafił jakoś w październiku. Na początku jeszcze na takiej świeżości udało się zdobyć gola z Widzewem. Potem jeszcze wziął na siebie karnego z Legią, a runda wiosenna uważam, że zapowiadała się obiecująco. Marton wyglądał dobrze na obozie, zresztą Dario Wiesinger również. I gdyby nie to, że wróciliśmy na boisko sztuczne, to mocno rozważaliśmy granie na dwójkę napastników już z Rakowem. Ale fakt jest taki, że sposób gry na Raków, czyli Szmyt i Sawicz na bokach, plus jeden z napastników był o tyle dobry, że chcieliśmy w drugiej połowie wzmocnić siłę fizyczną, dlatego Epela, Kupczaka i Kiełba zostawiliśmy na drugą połowę. Finalnie się to sprawdziło, ale też ten dłuższy okres treningów na sztucznej murawie sprawił, że Marton, jemu to trochę nie służyło i no fakt jest taki, że mieliśmy potem Martona, który musiał znowu trochę wrócić na swoje tory, Dario, który był podłamanym brakiem strzelenia bramek, no i wracającym Adamem Zrelakiem, który wyglądał fantastycznie już na przełomie marca, kwietnia w tych treningach. No i decyzja była taka, że skoro został Szmyt, skoro Zrelak wrócił, że będziemy grali tą dwójką i będzie grał najlepszy z pozostałych zawodników. No i o tą pozycję walczyło grono kilku zawodników: Sawicz, Wiesinger, Przykryl i Eppel. No i bywało z tym różnie, raz grał jeden, raz drugi. Myślę, że to, że rywalizację wygrał Zrelak ze Szmytem, nie pomagało też tamtym zawodnikom. Jestem przekonany, że gdyby Dario zdobył i dwie, trzy bramki, bądź Marton Eppel strzeliłby coś w okolicach lutego, marca, to zupełnie inaczej ten sezon by się potoczył i też inaczej byśmy rozpatrywali tych zawodników. Oni z lepszej strony wyglądali na treningach niż w tych meczach mistrzowskich. No ale fakt jest taki, że wygrać rywalizację ze Zrelakiem było trudno, nie udało się to nawet Enisowi Destanowi, który uważam, że prezentował naprawdę niezły poziom, a prezentował bardzo wysoki poziom już w kwietniu, maju, czyli w tych ostatnich tygodniach, kiedy od nas odchodził, ale też wtedy Zrelak wyglądał lepiej, dlatego tym bardziej trudno było Wiesingerowi i Eppelowi.
No właśnie, Enis Destan to jest na razie taki niespełniony talent, który do Warty trafił i no wiemy, że to było też krótkoterminowe, ale faktycznie czy on poziomem pokazywał na treningach, że może być z niego kawał dobrego piłkarza?
Nie pokazywał w pierwszych tygodniach ale już w drugiej części rundy jesiennej widzieliśmy, że rzeczywiście coś w nim drzemie. Miał niezły okres przygotowawczy i Enis zaczął bardzo dobrze wyglądać już w marcu, potem w kwietniu przecieraliśmy oczy, pamiętam nawet rozmowę, że zaczynaliśmy mówić, że Enis wygląda tak dobrze, że warto byłoby go jeszcze może przedłużyć, ale no jak pojechał też do Trabzonsporu, on tu grał mało, zrobił ogromny progres, szczególnie fizycznie i taktycznie, ale no, chciał też grać więcej. No a jak zobaczyli go na treningach w Trabzonsporze, to praktycznie od pierwszych dni uważali, że zrobił na tyle duży progres, że warto go zostawić i nie dziwi mnie to, bo rzeczywiście widzieliśmy już wiosną, że Enis ma duży potencjał. Myślę, że nikt się nie spodziewał, że aż tak zafunkcjonuje w Trabzonsporze, ale braliśmy pod uwagę, że jak trafi do jakiegoś innego klubu, nawet trochę lepszego niż Warta, to jest w stanie tam odpalić. Nie zdziwi mnie, jak Enis w przyszłości jeszcze trafi gdzieś do którejś z zachodnich lig i będzie mógł się tam po prostu sprawdzić i potwierdzić swoją jakość.
Zostając jeszcze na chwilę przy personaliach, nie tylko Kajetan Szmyt zostaje na poziomie Ekstraklasy, również Adam Zrelak, o którym już trochę powiedzieliśmy, i Dawid Szymonowicz w barwach Puszczy Niepołomice. Dawid to jest też pańskim zdaniem jeden z najbardziej niedocenianych stoperów poprzednich sezonów Ekstraklasy, bo w moim odczuciu właśnie tak jest. O Dawidzie mało się mówi, a to jest naprawdę fantastyczny piłkarz na poziom naszej ligi.
Myślę, że w Warcie był bardzo doceniany, jest świetny w destrukcji, bardzo dobrze zafunkcjonował w systemie z trójką z tyłu i uważam, że zrobił duży progres wtedy, kiedy przez te 2,5 roku, kiedy był w Warcie. Tyle, no ja bardzo Dawida cenię i wszyscy ci zawodnicy, którzy trafili na poziom Ekstraklasy, życzę im, żeby grali jak najwięcej minut na ten moment, no niestety, ale myślę, że zbyt wielu zawodników nie jest na tym poziomie ekstraklasowym i zobaczymy, jak będzie się to układało w pierwszych kolejkach sezonu, ale istnieją obawy, że no ci zawodnicy, którzy tworzyli Wartę, niestety, ale w tej ekstraklasie zbyt wielu minut na początku sezonu nie będą łapać. Wydaje mi się, że Zrelak jest pewniakiem, wydaje mi się, że Szymonowicz również Puszczy powinien grać, Kajtek Szmyt w Zagłębiu również. Zobaczymy, jak będzie dalej, czy Matuszewski będzie grać, ale no fakt jest taki, że rzeczywiście zbyt wielu zawodników tego angażu w Ekstraklasie nie otrzymało do tej pory.
Natomiast jeśli chodzi o Wartę, ten spadek może mieć dalekosiężne skutki, patrząc teraz na tę kadrę, która będzie walczyć w pierwszej lidze. No trzeba powiedzieć, że pierwsza liga w ostatnich latach zrobiła nam się bardzo mocna. Też została chociażby Wisła Kraków, jest Wisła Płock. To są kluby, które naprawdę mogą sprawić problemy. Arka Gdynia również. Jak Warta może wyglądać w tym przyszłym sezonie pierwszej ligi?
Myślę, że w jakimś stopniu jest to niewiadoma, ale <clears throat> biorąc pod uwagę, jak wygląda teraz kadra i biorąc pod uwagę, że Ekstraklasa wypłaca też pieniądze, tak, ten spadochron po spadku, bo wydaje się, że Warta powinna gdzieś tam kręcić się w tym środku tabeli. Przy lepszym sezonie bądź jakimś jeszcze dobrym transferze może się zakręcić o te miejsca barażowe, przy jakichś niewypałach może się kręcić bliżej dołu, ale wydaje mi się, że jest na tyle dzisiaj ta kadra bezpieczna, że Warta powinna w tym środku tabeli być. Jestem ciekaw właśnie, jak jeszcze to będą oceniać bukmacherzy, bo nie sprawdzałem. Wydaje mi się, że trudno będzie o awans bezpośredni, że mimo wszystko jest 5-6 drużyn, które mogą być, ich szanse mogą być oceniane wyżej od Warty, ale no wydaje mi się, że Warta gdzieś tak między 7. a 10. miejscem będzie wyceniana, jeśli chodzi o możliwość awansu i z ciekawości po wywiadzie to sprawdzę, ale tak mi się wydaje.
Jasne. A co z pańską karierą? Mówi pan, że chce pan klub z Ekstraklasy, z pierwszej ligi gdzieś w rundzie jesiennej przejąć. A jaki jest plan na teraz? No bo wiemy, że trener lubi podpatrywać też innych trenerów, gdzieś czerpać różne style, czy to z polskiego podwórka, czy z zagranicznego. Jaki jest plan na teraz? Co teraz jest na tapecie? Co jest analizowane?
W najbliższych tygodniach chcę wybrać się na staże. Jeden już mam dogadany z klubem z Ekstraklasy. Jeden termin jest jeszcze elastyczny na sierpień, ale przełom lipca, sierpnia powinienem tydzień spędzić w jednym z klubów Ekstraklasy. W drugiej połowie sierpnia powinien być to inny klub Ekstraklasy. Zobaczymy, może też pojawi się jakiś wjazd zagraniczny, choć nie jest on dla mnie priorytetem. Chciałbym zobaczyć, jak funkcjonują te bardziej zamożne i takie, można powiedzieć, kluby Ekstraklasy, które mają większe możliwości, mają swoją bazę na takim bardzo wysokim poziomie. No bo wiążę swoją przyszłość z poziomem Ekstraklasy i pierwszej ligi, więc chciałbym wiedzieć, jak to funkcjonuje w innych klubach w Polsce.
A obserwując Mistrzostwa Europy, coś się udało znaleźć, co można zaimplementować do którejś z drużyn, które będzie pan później prowadzić?
Na pewno jest sporo ciekawych rzeczy, które prezentowały drużyny i nie tylko Hiszpania, która wygrała, ale też Niemcy grali świetnie. Bardzo dobrze funkcjonowała reprezentacja Holandii, jeśli chodzi o taktykę. Myślę, że są rzeczy, które można podpatrzeć, ale też później to, co można wdrożyć, zależy od tego, do jakiego klubu trafię. Na pewno jest różna specyfika, są drużyny, które mają bardziej defensywną charakterystykę, są takie, które mają bardziej ofensywną charakterystykę, więc wiele zależy od tego, do jakiego klubu trafię, jaka tam będzie filozofia, jaka tam będzie tożsamość. No i jak dyrektor sportowy i prezesi będą chcieli klub budować. Biorę pod uwagę, że mogę tej pracy nie mieć przez jakiś dłuższy czas, ale no nie ukrywam, że chciałbym w rundzie jesiennej jakiś klub przejąć i pracować, bo jestem młodym trenerem i ciągnie mnie na boisko.
Jakaś anegdota z tego czasu pracy w Warcie się przypomina? Jakaś zabawna rzecz z szatni, coś, co warto będzie wspominać przez najbliższe lata?
Dużo rzeczy będzie warto wspominać, ale te sprawy szatniowe to są takie sprawy, które chciałbym, żeby nie wychodziły na światło dzienne, bo jak się to mówi w szatni, co było w Vegas, zostaje w Vegas i no oczywiście, że było dużo śmiesznych, zabawnych historii, takich, które będę pamiętać, ale no, jestem typem osoby, który może wyjaśnić pewne rzeczy, który może jakieś kulisy delikatne zdradzić, ale nie jestem typem osoby, która będzie wytykać błędy albo będzie mówić rzeczy, które komuś mogłyby się nie spodobać, byłoby to nieeleganckie, więc no tutaj nic ciekawego takiego nie zdradzę.
Czego panu można życzyć na najbliższe miesiące, najbliższe lata kariery?
Myślę, że zdrowia i tego, żebym podejmował dobre wybory.
Jasne, no to w takim razie tego życzę. Mam nadzieję, że jak najszybciej się też ta praca w Ekstraklasie albo w pierwszej lidze znajdzie, bo zawsze przyjemnością z panem na konferencjach było porozmawiać, czy to w Grodzisku, czy to w Poznaniu przy okazji derbów z Lechem. To byłoby na tyle w tym wywiadzie. Moim i waszym gościem był trener Dawid Szulczek.
Bardzo dziękuję. Dziękuję również wszystkim naszym osobom, które oglądają ten odcinek. Chciałem powiedzieć słuchaczom, ale będzie to emitowane w formie obrazu wideo, więc zapraszam do oglądania i dziękuję za ten wywiad i za możliwość spotkania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.